Co to właściwie jest fotomontaż? Fotomontaż, fotomanipulacja, multiekspozycja, kolaż, wizualizacja, matte painting. Wszystkie te pojęcia pojawiają się na pograniczu działań związanych z komputerową edycją obrazu. Nie tylko komputerową, ponieważ stosowane są również inne techniki, ale ja działam przede wszystkim w świecie cyfrowym. Ja, z czym to się je i jakie to daje możliwości? Już wyjaśniam. Definicja mówi nam, fotomontaż to obraz uzyskany z połączenia kilku zdjęć lub innych elementów graficznych. To mówiąc prościej, przeróbka zdjęć. Może to być usunięcie jakiegoś elementu lub dodanie elementu na zdjęciu, zmiana wyglądu, ale i stworzenie zupełnie nowej rzeczywistości, czyli wizualizacja. Z takich możliwości korzysta się w celach reklamowych, komercyjnych, a także w celach prywatnych, rozrywkowych. Fotomontaż może być dziełem sztuki, ale może być również, mówiąc wprost, narzędziem oszustwa. Jest to jednak przede wszystkim fantastyczne narzędzie, aby w krótkim czasie uzyskać świetny efekt wizualny.